Ósme Liceum Ogólnokształcące w Bielsku-Białej znane jest z dobrej atmosfery pracy, otwartości wobec problemów uczniów i poczucia bezpieczeństwa. Nie ma tu agresji czy wandalizmu. Nauczyciele nie tylko uczą, ale również pomagają młodzieży poprzez indywidualne podejście do każdego ucznia. Stawiamy na indywidualny i wszechstronny rozwój oraz zdobywanie wiedzy i umiejętności umożliwiających dalszą naukę i pracę. Kierujemy się zasadą z szacunkiem do wiedzy i człowieka. W przyszłym roku szkolnym planujemy uruchomić klasy o rozszerzonym programie nauczania. Klasa pierwsza A. Rozszerzony program nauczania biologii i chemii z przedmiotami uzupełniającymi. Język łaciński na medycynę i język migowy. Klasa przeznaczona jest dla uczniów zainteresowanych biologią i chemią. Zapewnia przygotowanie do egzaminu maturalnego na poziomie rozszerzonym. Ten profil przygotowuje do ubiegania się o miejsce na atrakcyjnych kierunkach studiów, takich jak medycyna, stomatologia, weterynaria, farmacja, chemia, biologia, technologia żywienia, biotechnologia, ochrona środowiska i tym podobnych. Nauka języka łacińskiego ułatwi studia na kierunkach medycznych, biologicznych czy weterynarii. Natomiast język migowy uwrażliwi ucznia na potrzeby osób niepełnosprawnych i ułatwi komunikację w przyszłej pracy. Klasa pierwsza B. Język polski, historia i wiedza o społeczeństwie z przedmiotami uzupełniającymi. Język łaciński dla humanistów i statystyka. Klasa przeznaczona jest dla uczniów o zainteresowaniach humanistycznych. Klasa pierwsza C. Rozszerzony program nauczania biologii, chemii i języka angielskiego z przedmiotem uzupełniającym, językiem migowym. Klasa przeznaczona jest dla uczniów zainteresowanych biologią i chemią. Zapewnia przygotowanie do egzaminu maturalnego na poziomie rozszerzonym. Ponadto rozszerzony zakres nauczania języka angielskiego, będącego podstawowym językiem naukowców i publikacji naukowych, ułatwi absolwentom kontynuację nauki na poziomie akademickim. Ten profil znakomicie przygotowuje do ubiegania się o miejsce na wielu prestiżowych kierunkach studiów, takich jak medycyna, stomatologia, weterynaria, farmacja, chemia, biologia, technologia żywienia, biotechnologia, ochrona środowiska, filologia angielska i tym podobnych. Nauka języka migowego uwrażliwi ucznia na potrzeby osób niepełnosprawnych i ułatwi komunikację w przyszłej pracy. Klasa pierwsza D. Matematyka, geografia, język angielski z przedmiotem uzupełniającym, ekonomia w praktyce. To klasa dla zainteresowanych przedmiotami ścisłymi. Zapraszamy na krótki spacer po szkole. Przed szkołą wita Was urokliwy skwer z wielkim kasztanowcem. To nasz ulubiony kącik, wręcz wybieg na czas przerw między lekcjami. Na parterze sala gimnastyczna, siłownia i bufet z przesympatyczną panią Marysią, ulubienicą wszystkich uczniów. Wspinamy się schodami w górę na pierwsze piętro, a tam punkt dowodzenia, gabinet pani dyrektor Ewy Gawędy.
Obok pokój nauczycielski. Miejsce tabu dla ucznia, a oaza spokoju i wytchnienia dla nauczycieli. Na tym piętrze znajduje się też pracownia komputerowa. Każdy uczeń pracuje przy własnym stanowisku. Dalej znajdują się sale konwersacyjne do nauki języków obcych: angielskiego, hiszpańskiego, włoskiego, niemieckiego i francuskiego, a także pracownia geograficzna. A teraz drugie piętro i tu aula, w której spotykamy się na różnych, mniej lub bardziej poważnych imprezach, od matury po akademię, występy artystyczne, festiwale czy konkursy. Później kolejno sale do nauki różnych przedmiotów, każda z własnym, niepowtarzalnym klimatem. Wychodząc na trzecie piętro, trafiamy na nasz kącik wypoczynkowy. To miejsce chętnie oblegane przez uczniów w czasie przerw. Warto zwrócić uwagę na międzynarodowe przedsięwzięcia, w które się zaangażowaliśmy. To program Comenius – Zdrowe wyzwania dla Europy. Byliśmy we Włoszech, Turcji, Hiszpanii, Szwecji, Norwegii i Grecji. Niektórym udało się nawet wyjechać na dwa miesiące do Hiszpanii w ramach programu Uczenie się przez całe życie – wyjazdy indywidualne. Aktualnie kontynuujemy zagraniczne znajomości, organizując międzynarodowe wymiany, między innymi z Włochami, czy wyjazdy do różnych stolic europejskich. Co roku wyjeżdżamy na obóz językowy Euroweek Szkoła Liderów, organizowany w ramach Europejskiego Forum Młodzieży. Poznajemy tam wolontariuszy z wielu krajów. Wszystkie zajęcia odbywają się w języku angielskim. Mamy okazję poznać obce kultury i nawiązać międzynarodowe kontakty. W ramach programu edukacji ekologicznej, edukacji humanistycznej i edukacji prospołecznej organizujemy różne wycieczki i zajęcia terenowe. Możemy prezentować swoje talenty, na przykład wokalno-muzyczne, na corocznym szkolnym festiwalu talentów pod nazwą Ósmy Dzień Tworzenia czy Festiwalu Poezji Śpiewanej. Długo można by wymieniać inne atrakcje, takie jak wycieczki klasowe, rajd szkolny czy Dzień Sportu. Możemy więc uczyć się, pogłębiać wiedzę z różnych dziedzin nauki i jednocześnie rozwijać swoje pasje artystyczne i sportowe. W naszej kameralnej szkole panuje klimat życzliwości i szacunku do drugiego człowieka. Tworzymy atmosferę poczucia bezpieczeństwa i wzajemnej pomocy koleżeńskiej. Przestrzegamy zasad kultury osobistej i poszanowania godności. Szkoła oferuje uczniom wysoki poziom nauczania, a nauczyciele swoją postawą i życzliwością motywują i wspierają ich w rozwoju, pomagają w rozwiązywaniu problemów, udzielają niezbędnych wskazówek. Nauczyciele rozwijają w uczniach postawy ciekawości, otwartości, tolerancji, wspierają uczniów w poszukiwaniu wartości, promując dobro i prawdę. Zajęcia są prowadzone tak, aby rozwijać umiejętności, wiedzę i pasję ucznia, by nauczyć wiary we własne siły i samodzielnego myślenia, sięgania do różnych źródeł informacji, a także właściwego i twórczego wykorzystywania ich w praktyce. Historia naszej szkoły to ponad pięćdziesiąt lat działania. Zmieniały się w tym czasie jej nazwy czy profile, ale i skrystalizował się sposób podejścia do młodego człowieka. Kształtujemy otwartych, jak również odpowiedzialnych i wrażliwych ludzi.
To tyle w telegraficznym skrócie. Do zobaczenia w realu.